Był piękny, cudowny dzień w mieście, w wiosce Kobel. Przynosiła się pewna kobieta Jula, która budowała piękny dom, była bogata. Pewnego dnia e, postanowiła wyruszyć na polowanie na krowy. Lecz nie wiedziała, że w pobliżu tej wioski istnieje przeklęta krowa. Krowa która sprowadzała nieszczęście, potem szczęście, a potem śmiertelne nieszczęście. Miło niemyśląca dziewczynka, która jeszcze nikim się nie zadawała, poszła mm, krowę upolować.
No, świ...
Szukała, szukała, znalazła świnkę. No i ją pozabijała.
Hej, nie uciekaj!
No i ją pozabijała i farmę zepsuła.
Spokojnie. Opa. Teraz strzały?
Potem zobaczyła dziwne strzały, chociaż ona nie ma łuku.
Mo- mo- może sobie wezmę blok z ekwipunku. Jak mam strzały, postrzelam sobie.
Potem nadszedł ten czas, by krowa zginęła. Bezdomna krowa, przeklęta krowa została zabita za dwoma hitami.
Pyszne mięsko to zdrowe. Teraz zabiję świnkę. Po zdrowie Odynie. Zniszczę je. Ho, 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 ho.
Ona strasznie nie lubiła przyrody, ale lubiła ludzi bardzo. Bardzo lubiła ludzi.
Świnka.
Lecz zwierzęta i przyrodę już nie cierpiała.
No. Po owieczkę sobie pościnamy, bo to dobry sposób. Mogę iść do siebie albo do domku. Na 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 na.
I Laura, Laura, idź do domu.
O, kolejna krówka. Nie ma czasu, pójdę do domu.
Lecz ona nie wiedziała, gdzie jest jej dom. I to było pierwsze nieszczęście, które nadeszło jej w domu.
O nie! Gdzie mój dom?
No Laura.
Mam tylko owce i przyrodę. Tego mam. No owiec to może nie znoszę. Żegnaj!
No i Laura, no ty zgubiła się na Się naprawdę.
Ła, ha, ha, ha. Ta, nie.
Okej, to idź do wioski. Okej. Po pewnym czasie znalazła drogę do wioski Kobel.
O, wioska z moim domem. Ui!
Nieszczęśliwie
Zniszcz dynię!
idzie do domu.
Ho, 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 ho! Ej, gdzie ta wioska? O, tam. I się boże, się zgubiłam.
Niestety dziewczynka miała, miała bardzo słabą orientację.
Ale nie. Może wilczka zabijemy. Na hita!
No i y, wilczka zabiła. Poszła do domu.
Wełna. Po co mi? Ble.
Poszła do domu y, sobie y, mięsko zjeść i enchantować swój miecz. Znaczy miała zenchantowany. Enchantowała na inne swoje rzeczy. Aż tu nagle
Diamenty. Wykopię! Tylko bym miał diamentowy kilo.
tylko to było pierwsze szczęście przeklętej krowy. Niestety szczęście nie, nie liczyło się z nieszczęściem, ale to było tylko czas działania czarnej, przeklętej krowy.
Tu jest enchant.
Co będzie teraz z Julką? Nie wie nikt.
O. Hmm.
Potem poszła odpocząć.
No, nie wygląda jak tak źle.
Poszła potem...
Pójdę na górę odpocząć. A. Bardzo.
Potem stało się coś strasznego. Znaczy ona nie wiedziała o tym, że zaraz ona zginie.
Tyle. Nie. Szubi, szubi, du, cisnę, ale śni. Szubi, szubi, du, moje ciśnij.
Nieszczęście zbliża się coraz bliżej. Drzwi były zablokowane. Kto sprowadził tam to nieszczęście? Tylko jedno to mogło sprawić. Przeklęta krowa.
Szubi, szubi, du, cisnę, ale śni.
Lawa pędzi i pędzi,
Szubi, szubi, du. Co to?
aż w końcu dotarła.
Co to?
Nie wiedziała, że szczęś- nieszczęście zaraz jej zdarzyło. Wiedziała, że to tylko żart. To tylko bugi Minecrafta. Ale się myliła. Ona się strasznie myliła.
O nie, co się dzieje z moim domem? Co się, co się dzieje? Pójdę na dół, na pewno jest jakieś wyjście. La? O nie! Lawa! Majtko! Idę na wyjście do skrzyni. A! Co to zdarzyło się? Wszystko mam. Tak. Jak to się mogło stać? Nie. I muszę budować kolejny dom, albo na tę noc. O nie. Pająki. No to nie.
A potem przyszedł czas na cios ostateczny.
O!
Już nie żyjesz. I tak lecisz w górę. Tak właśnie zakończyła Jula i poszła do nieba. Tak się kończy historia. Pamiętajcie. Yy, ale gdy wprowadzacie się do jakiejś wioski, to pamiętajcie. Yy, pytajcie, czy nie ma, czy nie ma tutaj żadnych legend, bo legenda może stać się prawdą.